Siemaneczko, z tej strony TiREX. Jest to kolejny odcinek z C S G O. Jak zwykle jest to y, mecz, deathmatch. Y, gramy sobie go na mapie D S dwa. I po tym, jak ostatnio zrobiłem ankietę, y, niewiele osób y, się w niej wypowiedziało. Zaledwie była to jedna osoba. Y, bardzo, bardzo mi to sprawiło <clears throat> złe uczucia, że nie wiedziałem, nie, nie miałem pomysłu na grę, e, jaką by tu nagrać, symulator czy coś w stylu. To więc postanowiłem nagrać e, kolejny raz e, C S G O. E, tak. I dzisiaj na dzisiejszym odcinku chciałbym omówić sprawę e, youtuberów takich, e, którzy grają w gry, ale nie mają praktycznie kontaktu z widzami. E, mają tam z tysiąc subów, dużo wyświetleń, ale mają znikomy kontakt z widzami, tak. Yy, nie wiem, skąd się biorą ci widzowie, nie wiem, czy oni chcą sobie popatrzeć, jak on gra w tą grę, czy jako, jakie ma reakcje. Yy, czy też może... Nie. Yy, czy też może, nie wiem, pff, popatrzeć sobie na jego twarz. Ja się tam nie znam, yy, nie znam was, was widzów, tak? I nie znam, czy, czego wy najbardziej oczekujecie. Znaczy, trochę znam, ale nie jest to aż tak mocno, nie jest to aż tak mocno dopracowane jak u nich. Fuck, hedge, hedge, hedge. Dobra, jakoś tam tutaj idzie ta gra. Dobra, tutaj powinien być za chwilę. Dobra, cofnął się chyba. Kurczę. Ogólnie, y, co do tej ankiety, o której mówiłem na początku filmiku, y, chciałbym, abyście teraz, teraz, teraz się w niej wypowiedzieli. Y, posyłam ją jeszcze, podeślę ją jeszcze raz, y, fil-, pod filmikiem i będę czekać na waszą, y, wypowiedź. Tak. Tak. Jestem słaby, nie? <laughs> E, trochę katar mi ostatnio dopadł i moż-, mogę tak mówić bardziej przez nos i może mnie być, e, niewyraźnie trochę słychać, tak.
Kurczę, lol, nie zauważyłem go. Jak on przez ścianę? Tu, tutaj nie ma ściany praktycznie, przez którą mógłby... Fajnie. Ja kurczę. Nie wiem, jak to zrobiłem, no ale thank, thank you. Thanks you. Ostatnio, y, ostatnio trochę złapałem skilla w C S, w C S A. I na deathmatchach zamiast być jednym z trzech ostatnich, y, y, wtedy kiedy nie nagrywam, bo gdy nagrywam, muszę się bardziej skupić. Zamiast być bardziej, zamiast być pie-, y, <clears throat> zamiast być w topce od końca, y, jestem zazwyczaj w topce od przodu, nie? Tak więc jest respekt, jest poprawa. Y... Kurczę, kurczę, kurczę. Lol. Dobra, zabił nas Akacza. Y... Wiedziałem, że awkę ma, bo tak się y, trochę skampił. Jest, mamy killa. Dobra, będziemy starać się no-scope'a używać, gdyż to czasami ułatwia i, i fajnie tak strzela. Dobra. Kurczę, mogłem się bardziej schować i ten za mną by ich zastrzelił. Dobra, ja lecę tędy. Oni będą pewnie w trupie. A jak nie w trupie, to pewnie gdzieś wyszli. Nie, raczej w trupie są. Dobra, moje takie taktyki kupię. Dobra, udało nam się zajebać. Dobra, nie ma nikogo i lecimy. Kurczę, pójdziemy tędy. Kurczę, gdybym go widział szybciej, to już by po nim było, nie? Jest. Dobra. Oczywiście walnęliśmy double killa. O, gdyby nie ten tutaj, to byśmy zabili tamtego wyżej i byłby kill. Może trzeba go zgłosić za cheaty? Nie, nie będę taki. Chociaż... Hehe.
Kurczę. E, myślałem, że będzie skampiony za tymi drzwiami, bo e, zobaczyłem go na minimapie typa. Czekajcie, czekaj. O kurczę. Teraz to mi trochę zmulił komputer. E... <clears throat> Chyba zdarzają się w C S-ie osoby słabsze niż ja. <laughs> E, patrząc po, e, nie po wynikach, tylko po, po skillu grania przeciwników, tak. Triple kill! Dobra, za tą akcję łapka w górę. Prawilną. Prawilną łapkę w górę, jak jeszcze nie dałeś, to zjedź w dół i daj tą łapkę w górę. Dobra, tam nie ma nikogo. Tutaj chyba też już nie ma. Nie, nie, nie. Nie, trochę nie wyszło. Mogliśmy bardziej trzymać e, nad głową gracza, tak. Czekaj, gdzie oni są? Wszyscy moi przyjaciele. Le, le, le. No, w sumie dobrze nam poszło z nim. E, trzy hity. Dobra, ładnie. <clears throat> Niestety zostaliśmy zabici, ale patrzcie się. Jesteśmy w, top, w topce e, naszej drużyny. Może to przez szczęście. Na pewno nie przez skilla, gdyż byśmy zabili tego Achillesa na strzała. Jesteśmy bardzo, bardzo, ale to bardzo i to jeszcze raz bardzo słabi w C S G O. Niestety to widać. Niestety to widać.
Dobra, mamy asystę. Dobra, mamy headshota. Jest ładnie. Mamy kolejnego killa. Czy będzie, będzie drugie miejsce? Nie będzie, bo przeciw, bo gracz przed nami ma pięćset pięćdziesiąt pięć z wynik, tak. Dobrze, tak jest, więc ja będę się z wami żegnać. Dawa-, dajcie łapki w górę, oczywiście subskrypcję i jak jeżeli filmik się spodobał, komentarz. Yy, oczywiście ankietę macie również w opisie, fanpage, yy, znajdziecie również w opisie i ewentualnie będzie link do poprzedniego odcinka. Na razie, cześć.